Tell me I'm your national anthem. Red, white, blues in the sky, summer's in the air, and baby, heaven's in your eyes. I'm your national anthem.
Ja nie będę tego słuchać.
Ctrl C, a potem Ctrl V.
Jezus, wystraszyłam się Leona.
No to chyba... Aha. Fajnie.
Aha, no i super.
Jeszcze oni są potrzebni do szczęścia tu.
To.
Rycerz.
No ale wszyscy krzyczeliśmy.
No i co? Już mnie tam dawno nie ma, czubie. <clears throat> Wszędzie pomarańczowo, nic nie widać. Boże. Mało przejrzyste te mapy teraz, wszędzie.
Kurwa, pycha.
No ale pycha.
E, dlaczego nie został zestunowany? Wytłumaczy mi to ktoś? Bo co, bo sobie puszczał...
<laughs>
Aha, bo sobie robił animację puszczania kolegi, tak?
Może?
No, super, spoko. Co zrobiłeś? Stunowałeś go? To znaczy... Pointy. Itema na, na ten.
Idzie po ciebie ten Ace?
Hmm. Ktoś kuca w krzakach, nie wiem kto to jest, czy ty?
Nie widzę takich rzeczy.
Jesteście wszyscy razem ogólnie.
Boże, tam gena mi skopał.
Biegnie Ace, dobra, biegnie Ace. Gdzie Ace?
Ciekawe, no Boże! Wszystko tutaj blokuje naokoło tego domku. Deski jakieś kurwa wystające. Ja pierdolę.
Ja ostatnio się tym w nodze od czegoś zablokowałam.
No szubienicy tyle gena.
Teraz pójdę, tutaj też mam gena, wiesz? To po ciebie i tak już muszę iść. Boże, tak mało, to skopał tutaj to?
No strażnik mnie dojebał, zajebiście. To jest granie dwóch na jednego.
Tak.
Przydupasy jego jeszcze palety rozwalają.
Kopią geny.
O.
A powiedz mi, Leon robi tego twojego... Aha, robi.
Hmm. Już nie.
Ale tego twojego?
Mhm.
No to trzeba tam będzie pójść.
Muszą tu być u góry teraz akurat?
No. Co gnój. No spoko.
Hmm.
Przydupas mi zrobił.
Ma barbę?
Nie wiem, on w ogóle jest jakiś dziwny. Stał i się tu patrzył na mnie i se poszedł chyba.
No, no.
Aha, bo już mam.
<laughs> Hej, boomer.
To?
Boomer.
Pranie do suszarki trzeba dać przed spaniem, żeby nie zapomnieć, że nie będę miała dziecka w co ubrać jutro.
No to ja nie wiem, co ty robisz.
Tutaj skończyli ten gen, tak? Dobrze. Dobra, bo on tam może na tej szubienicy tego gena robi.
Chyba skończył.
Ale robił teraz coś i przestał.
No, skończony jest ten gen.
Chyba zna. Łażą między tymi portalami zaś.
Boże. Tu, tu, tu. Telefon mi zrobił. Bloków nie ma tu.
O, tu jeszcze mojego glifa, chociaż tyle zrobię.
Glifa.
Mhm.
Gdzie jest ten killer?
Poszedł chyba w zaświaty. Daje nam czas, żeby robić geny. Nie wiem.
Biedny Leon.
Leona gonią niby dobrze, bo jeszcze nie ma haków.
Już mam dość tego perka, wszyscy biorą to gówno.
Tak. Niestety. Jezus, no dosyć tego.
Jezus. No wszystko się tu blokuje.
No ale czemu my teraz krzyczeliśmy? On otworzył teraz szafkę?
Nie, przecież mnie uderzył.
No, Jezu, super, po prostu nie mam pytań.
Leon nam na środku robi w dużym. To było teraz.
No spoko, zajebiście ogólnie.
Co to było w ogóle?
No, dostałam od przydupasa i od niego, nie?
Masz adrenalinę?
Mam. Myślisz, że zdążę?
Mhm.
On mnie goni, nie?
Mhm.
No właśnie. No, nic nie zrobię. Nie mam Dead Harda nawet.
Nie otwierają bramę koło szubienicy gdzieś? Muszą gdzieś tam to robić, bo to było bardzo blisko.
Noż kurwa mać! Dość. Matko, on i te jego ciule.
Boże, Leon.
Oglądaj. No ale co wy tu robicie? Co on się terpnął, tak nagle zniknął?
Jakieś w ogóle przyspieszenie miał stópy, dać spokój.
Miał być? No, on właśnie cały czas takie miał.
<gasps> Jakaś postać... Co to było? Od kiedy postać skręca w prawo czy w lewo i po skosie biegnie do ogniska?
Co?
Spoko w ogóle.
A kto to miał, tak?
No ja. Mogę mówić do nich.
To tego robota?
No tak, bo ja mogę mówić tam, nie?
No i co ona wtedy?
No co, idzie się patrzy w ekran, w kamerę.
Kisnę.
No takie nagranie, jak przyszła do mnie i niucha.
Boże.
Nara.
No oczywiście.
Mhm.
Bawcie się. O! On ma jakieś bose stopy. Jakieś nogi, ej! Mhm.
Ma nogi? Wow.
No zobacz, jaki ma strój. Nogi bose gołe, mówię.
Nic nie ma nikt. Pokazałem mu palce, mógłbym je zostawić już.
Zabił cię? Nie.
Oślepiłem go, dostał w ryj.
Mhm. No zobacz, że ma bose stopy.
No widziałem fajny strój. Oślepiłem go, jak się odwrócił w ogóle tyłem, ale ok.
On prawie mi zrobił. Ile razy jeszcze krzyknę?
Do skutku. Kto go tu przyprowadził?
Nie, tam już dawno nie ma.
Yeah.
Mnie nie goni.
Ale gonił cię ostatnio, tutaj przebiegałaś. O Boże, fej.
Ja jestem żółta, żółte spodnie. No. Rób.
No, teraz za mną pójdzie i teraz ja mam przejebane. No i też super. Nie ma ratunku dla mnie już.
A te Barbie zrobić. Dzisiaj robimy te Barbie, tniemy. Bo jutro zapomnimy.
Tam nie ma co wyciąć.
No ja mam swoje, a ty cięcia robiłeś, nie?
Mhm.
Mm.
To ten gen, co zaczęliśmy?
O, nie wiem.
<coughs>
Echo, echo.
Dobrze, że ona leży, niedobrze.
No bardzo właśnie.
Jezu, opresja się włączyła i wybuchłam.
Testu żadnego nie było hit. Nawet po co to?
Się tam się leczyć akurat, nie?
Jezu, no ściągaliśmy się tutaj, wiesz?
Wiem właśnie.
Ty mnie nie uleczyłaś przy genie, sobie robiłaś, zadowolona z życia byłaś. Tak, to by nas tu już dawno nie było.
Gnojek jest, wiesz.
Tak sobie.
Hardy bardzo.
Po co on tu idzie zaś?
Jezus, wbiegłam w to.
Aha, bo ty tutaj ciągle jesteś, mam tego dość.
O Boże. On ma lulok? Widać?
No i przyszedł teraz znowu do mnie przez was. Przecież ja was nienawidzę.
Przepraszam. Zobacz tam, czy pod tą kiecką lulok mu widać.
Jezus, daj mi spokój.
<laughs> Ona się, ona się od, ona się od ten odsuwa. Tam by było, można było zobaczyć.
On idzie za mną, ci ma jak zdjąć.
Idzie dziadek po mnie. Spokojnie. O Jezu, kamera gdzieś w sufit jak zwykle. O nie, aha, nie ściągniesz mnie. Tu robimy? To chodź. No chodź, dziadek.
O Boże. Nie goni. Za mną idzie.
Boże, daj mi spokój. Że gena wybuchłem, żenada ze mną.
<laughs> Nie. Słyszałam. Boże, gdzie jesteś naprawdę? Już brak słów mi.
<laughs> Cisza. Nie widziałem tego tam, żeby tam było.
Komu on tu robi? Tobie? Aha, tobie cały czas. Totemów też nie ma. Same te dynie w tych wszystkich miejscach.
No właśnie, nie ma.
Herba, gunia.
To jeden gen, ciekawy.
Pokaż majtki.
Weź się uspokój.
No testy mi zasłaniają. Nie, ciemno tam ma, nie widać łuka. No, jeden test.
No, to powiem bliżej, spoko. Chociaż on też tu jest, tak najbardziej.
Ja stąd spieprzam, bo on przyjdzie mi.
Pewnie.
Tak robię jakiś ten surf.
Jak?
Albo killer. A, ta, od ptaków.
No, robię.
Boże, zaś on tam jest. Jak wróci gena robi, to nie ma do czego.
Nie kilomina nie, nie mogę robić gena. Głupek.
Hmm? Jezus, no ja nie wierzę, no gdzie nie pójdę, to on kurwa chodzi.
On mówił nie, ja mówiłem tak i poszedł, więc nie wiem, co chodzi.
On mówi, on nie, a ty tak? I poszedł?
Mhm, no.
W sensie, że i tak nas do, doteguje.
W sensie Nancy.
Nie. No.
Co się cieszysz? Ty to otwierasz, czy co ty robisz?
Tym.
Aha.
No.
Boże. No pewnie jeszcze portal tu potrzebny do szczęścia.
Lepsze to są moje buciki, laczki.
Przyszła tutaj z nim, nie wierzę w to. Noet?
Pewnie tak. Oj. Po co to otworzyłaś?
Ja uciekam, a nie będę tutaj czekać na nich. Hit.
On się znęca nad nią w ogóle.
Czemu znęca?
Uciekaj! On nawet nie wie, gdzie jest brama, a ja mam ją ratować. Chyba ona jest jakaś głupia.
No chodź. Jezu.
Otwiera dziadek tamtą, ale ona jest jakaś niepociumana troszeczkę, no to sorry. Tyłem.
A gdzie ta brama w ogóle?
No dobra.
<laughs>
Się nadajecie do dupy. Ratowałem ją i sam zginę, tak? Dobra, ja jestem w bramie, nara.
Nie? Mhm. Co ty robisz?
Czy ona ucieknie w końcu?
<laughs> Pewnie nie.
Pierdolę, jaka... Dobra, już się wyczerpał mój limit, nara.